Siemano, siemano widzowie, witam was na kanale Pxre. Dzisiaj sobie skomentujemy parę odcinków bez sens. A więc tak, odcinek nazywa się Ankieta, zobaczmy, o co chodzi.
Dzień jak co dzień. Siedzę w swojej nudnej pracy i zmieniam kolory w Excelu. W pewnym momencie mój szef podszedł i dał mi do wypełnienia ankietę o nim i powiedział, że jest anonimowa. Pracuję w dużej korporacji, więc postanowiłem nie owijać w bawełnę i napisać mu zupełnie szczerze, co o nim myślę, korzystając z tego, że nigdy się nie dowie, kto to napisał.
Okej. Czyli to jest taka typowa ankieta, na przykład jeśli chodzicie do szkoły, jest ankieta o nauczycielu. Jestem ciekawy, co z tą, z tą ankietą będzie nie tak, ale zobaczmy.
Szef jest pierdolonym skąpcem i pazerny na każdą złotówkę.
Okej, czyli chyba jak każdy szef w Polsce, ale okej.
Co miesiąc kupuję sobie nowy samochód, ale pracownikom powie, że firmę nie stać na podwyżkę. Po jej wypełnieniu wróciłem znów do pracy. W międzyczasie doszło mi kilka dodatkowych zadań. Jeden kolega doniósł mi kilka teczek dokumentów do wypełnienia. Korzystając z okazji, zaczął się mnie wypytywać o plany na wieczór, bo akurat był piątek. No i jak tam? Idziesz dzisiaj gdzieś na miasto wieczorem? Może zahaczymy o jakieś bary? Czemu nie? To super. Może jakby ten skurwysyn płacił nam trochę więcej, to byłoby nas stać na jakieś ciekawsze zajęcie niż chlanie co weekend. <laughs> Dokładnie. Odparłem z lekkim odczuciem ulgi, że nie tylko ja mam takie zdanie na temat szefa. Wrócił na stanowisko, a ja dokończyłem to, co miałem zrobić. Podczas przerwy na lunch zapytałem innego kolegę, co napisał w ankiecie, którą szef dziś roznosił. Ale w jakiej ankiecie?
Nie. Widzowie, to jest jak macie panią jakąkolwiek i ona wam rozda ankiety, żebyście napisali o niej tam, co o niej sądzicie. Mówi, że jest anonimowa, ale każe się jednak podpisać. To jest najgorsza ankieta. O nie. Okej. Rozmowa z kelnerem teraz, widzowie.
Kelner pyta klienta, który dopiero wszedł do baru.
Okej.
Co pan pije? Codziennie rano szklankę soku owocowego, miksturę na łupanie w krzyżu, a w sobotę kufelek piwa razem z przyjaciółmi. Yy, chyba nie zrozumieliśmy się do końca. Mówił uprzejmie kelner. Pytałem, co by pan chciał. O mój Boże, chciałbym być bogaty, mieć domek nad morzem, podróżować
Nie, widzowie. Czy wy widzicie to? Kuchnia afrykańska. Czy on poprosi wodę, której nie będą mieli? Proszę.
po świecie. E, może jeszcze raz zadam pytanie.
Proszę.
Czy chce się pan tu czegoś napić? Czemu nie? A co pan właściwie ma? Ja? No cóż, niewiele. Kłopoty, trochę długów, drużyna, której kibicuję, przegrała, kiepsko mi tu płacą i doskwiera mi samotność.
Stop. Czemu? Bez sens. Zmarnowałeś... Zmarnowałeś potencjał o wodę. Ale okej. Jaki jest następny film? Wszędzie ekipa. Okej. Okej. Czyli typowe stracenie ważnej rzeczy, okej. Okej.
Dobry.
Dzień dobry. No, za pięć dyszek niech pan zaleje. Powiem panu, że nie wiem, co się odwala. Wszędzie ostatnio tylko ta ek...
Ekipowe lejemy.
E, ekipowe co?
No, e, paliwo.
Boże, widzę, pamiętam jakie były te czasy, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, dwa tysiące dwudziesty rok. Hype na wszystko, co ekipy, napój, lody. I byłem z sraj taśmą. To były fajne czasy, widzowie.
Za trzysta metrów dotrzesz do sklepu z ostatnimi sztukami lodów ekipy.
A kto pytał?
No Freeze pytał, kiedy ekipa.
Ekipa, ekipa, ekipa. Czy ten Zanzibar?
A czy papież lubi lody ekipy?
Nie
<laughs> Czy papież lubi lody ekipy?
wiem, bo mi nie dali nigdy.
Nie, nigdy mu nie dali. To tak jak Polakom prawdziwej emerytury, okej.
Jesteś u celu.
Okej, jeszcze minuta tej pasty zostaje. Jestem ciekawy, co tu się wydarzy.
O, wiem, pogram sobie w komputer i się odstresuję.
Okej, to mówi wszystko. I jaka tu będzie puenta? To był sen chyba.
Uff.
Tak, to chyba tylko sen?
To był tylko sen.
Zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata. Zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata.
Okej. Bardzo mocne. I z tego chciałem obejrzeć jeszcze Matis się... Nie wiem.
Przychodzi facet do baru i na wejściu mówi: pierdolony Matis, tfu, kelner, setkę wódki.
Zobaczmy.
Kelner podaje alkohol i delikatnie prosi klienta o kulturę. Po chwili znowu: pierdolony Matis, tfu, kelner, daj jeszcze setkę. Panie, powiedz no pan wreszcie, o co chodzi.
Okej, widzowie, nie wiem, o co chodzi.
Ale jeśli chodzi o Matiza, to będzie grubo.
No widzi pan, jadę sobie tirem załadowanym na maksa czterdzieści ton, rozumie pan? I nagle patrzę gówniarze na drodze. To co miałem zrobić? Zacząłem hamować i wpadłem do rowu. Nagle patrzę, podjeżdża jakiś koleś nowiutkim Matizem prosto z salonu, uchyla okno i mówi: może panu pomóc, może pana wyciągnąć. No to ja mu na to, jak mi tego tira tym Matizem z rowu wyciągniesz, to ci zrobię loda.
Nie. Nie, widzowie. Nie. <laughs> Każdy się domyśla, jaka będzie puenta.
Pierdolony Matiz, tfu!
<laughs> Widzowie, to jest poczucie humoru, które lubię ja. Naprawdę. Coś jeszcze będzie, czy tylko... No to chyba wszystko. To by było na tyle. Siemano widzowie. Polecam wam również kanał Beczka.